Pana dyrektora Janusza Jarusz, Jaruszaka. Juraszka. Juraszka, przepraszam najmocniej. Dyrektora firmy Tauron. Ja bym chciał teraz oddać mikrofon księdzu prałatowi, żeby jeszcze parę słów od siebie i zaraz przystąpimy do ceremonii wręczenia pucharów.
Wiem, że jesteście zmęczeni, nie będę przeciągał. W myśl mojej zasady życiowej, jaki był, to był, ale nie przeciągał. Więc bardzo serdecznie chciałem podziękować już tym oficjelom, ode mnie też dołączam, Fundacji Big Master, też oni się tu bardzo przyczynili, troszczyli. No i wam, moi bracia kapłani, którzyście od-, odpowiedzieli na to zaproszenie i przybyliście. Bardzo cieszę się, dziękuję wam. Dziękuję Wieśkowi, który ma i te korty otwarte, dom otwarty, serce otwarte zawsze dla nas. Dzie- Dziękujemy. Chciałem podziękować tym paniom, które tam nieustannie kawę serwowały, ciastka piekły. Wielkie dzięki się im należą, ale one już były od takich deserów, natomiast te zasadnicze panie to tam są, które nas karmiły. Dziękujemy bardzo smaczne, mimo żeśmy tu dużo wagi stracili, myślę, przy takiej kuchni nie będzie uszczerbków na naszych wagach. No. Dziękuję bardzo. Jeszcze później na końcu takie przed rozesłaniem <laughs> przemówię, a teraz już sędzia główny już ogłosi te wyczyny nasze osiągnięcia.
Jako że dobiegły już finały z gier pojedynczych końca w pierwszych Mistrzostwach Świata Księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście, rozpoczynamy dekorację od turnieju pocieszenia. Trzecie miejsce wywalczyli Bednarik Józef, Słowacja oraz Dariusz Narewski, Polska. O wręczenie nagród prosimy panów posła do Sejmu R P Matusznego Kazimierza oraz starostę powiatu żywieckiego Kalete, Kalatę Andrzeja. Drugie miejsce w turnieju pocieszenia wywalczył <laughs> zawodnik Koraszewski, Koraszyński, przepraszam, Koraszyński Czesław, Polska.
Zwycięzcą turnieju pocieszenia w pierwszych mistrzostwach świata, tenis, yy, świata księży w tenisie został Michał Płoszczyca, Papua Nowa Gwinea.
Dwie minuty dla fotoreporterów.
Przystępujemy do dekoracji księży w kategorii plus sześćdziesiąt pięć. Trzecie miejsce wywalczył Hałaszko Mieczysław, Polska, oraz Caputa Józef, Polska. Drugie miejsce wywalczył Gwiazdon Józef, Polska. A triumfatorem kategorii plus sześćdziesiąt pięć w pierwszych mistrzostwach świata księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście został Józef Mikołajczak, Polska. Kolejna kategoria to kategoria plus pięćdziesiąt pięć. Trzecie miejsce wywalczyli Iwan Edward, Polska oraz Pyka Henryk, Polska. Drugie miejsce wywalczył Andrzej Zajdler, Polska.
I triumfatorem kategorii plus pięćdziesiąt pięć w pierwszych mistrzostwach świata księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście został Maczuga Andrzej, Polska. Teraz przyszedł czas na dekorację kategorii plus czterdzieści pięć. W tejże kategorii w pierwszych mistrzostwach świata księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście trzecie miejsce zajęli Kazimierz, Pi- Kazimierz Piwowar oraz Jerzy Osoliński. Polska, oboj, obaj panowie. Drugie miejsce wywalczył Norbert Nowotny, Polska. Zwycięzcą w kategorii plus czterdzieści pięć w pierwszych mistrzostwach świata księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście został Jarosław Popławski, Polska. Teraz przystępujemy do ostatniej, najmłodszej kategorii wiekowej singlowej, czyli kategoria Open. Trzecie miejsce wywalczyli Tomasz Prędotka i Mirosław Sander. Drugie miejsce wywalczył Robert Zapotoczny, Polska.
A zwycięzcą w kategorii Open w pierwszych Mistrzostwach Świata Księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście został Daniel Waszek, Włochy. Gra podwójna panów, kategoria Open. Pierwsze Mistrzostwa Świata Księży w tenisie Żywiec dwa tysiące szesnaście. Trzecie miejsce zajęły pary Serrano Arnolfo Madaleno, Barayoga Ricky, Filipiny. Panowie już odebrali swoje trofea. Oraz para <clears throat> Sander Mirosław, Polska, Tłokiński Mariusz, Polska. Jeszcze poprosimy panów z trzeciego miejsca, by poczekali. Również zapraszamy na, na środeczek finalistów, którzy dopiero po zakończeniu rozpoczną swój pojedynek finałowy w grze podwójnej, a są nimi Nowotny Norbert oraz Robert Zapotoczny, obaj Polska, oraz Bogdan Przegaliński, Polska i Daniel Waszek, Włochy. To są dwie pary, które będą walczyły po oficjalnym zakończeniu na korcie numer jeden w meczu finałowym o pierwsze miejsce w grze podwójnej.
To sto lat dla wszystkich zdobywców zaśpiewamy, nie? Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam.
I szczególnie Józef niech nam żyje, następne turnieje niech organizuje.
Brawa!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Teraz bracia kapłani.
Słuchajcie, Józef, Józefowi to trzeba zaśpiewać Plurimos Anno.
Śpiewa pan burmistrz.
Kochani, wszystko, co ma swój początek, ma i swój koniec. W tej przepięknej scenerii na ziemi żywieckiej byliśmy radzi przeżywać pierwsze mistrzostwa księży w tenisie, Mistrzostwa Świata. Cieszę się, że ta myśl, która kiedyś wrodziła się przed laty w mojej świadomości, kiedy zorganizowałem pierwsze Mistrzostwa Księży, Mistrzostwa Polski Księży w tenisie, rozwija się tak wspaniale, że Józef po raz kolejny podjął trud zorganizowania pierwszych mistrzostw księży w tenisie, że tak licznie i nie tylko z Polski, ale i spoza granic naszej ojczyzny przybyli kapłani, którzy chcieli tutaj zmierzyć swoje siły. Dobrze również, że ta uroczystość, to wydarzenie przypada na zakończenie Światowych Dni Młodzieży. Dziękujemy Panu Bogu, że to wydarzenie o tak wielkim rozmiarze przebiegło wspaniale i bezpiecznie przede wszystkim, bo były wielkie obawy. Chciałbym podziękować szczególnie Józefowi za zorganizowanie tych mistrzostw. Chciałbym podziękować dostojnym władzom, które przybyły tutaj i uświetniły swoją obecnością wspaniałej kapeli żywieckiej, całemu personelowi tego ośrodka w Żywcu, który gościł nas już po raz kolejny. Czujemy się tutaj wspaniale. Józefie, takim widocznym znakiem naszej wdzięczności wpadłem na taki pomysł, żeby yy, Książka poświęcona Ojcu Świętemu pozostała w Twoim domu z podpisami wszystkich kapłanów, którzy tutaj byli na tych mistrzostwach. W pamięci pozostanie nam to wydarzenie. Wszyscy, którzy uczestniczyli, stają się propagatorami i sportu, tenisa. I myślę, że to jest takie ważne, że oprócz posługi kapłańskiej również przez sport, o czym i Ojciec Święty obecny i święty Jan Paweł drugi przykładali tak wielką wagę. Niech Bóg Cię wspiera we wszystkich działaniach, bo w naszym wieku musimy życzyć sobie przede wszystkim zdrowia, by mieć siły. Ja mam takie ostatnie powiedzenie, byśmy jak najdłużej wiedzieli, jak się nazywamy. Szczęść Boże.
No, <laughs> jestem troszkę stremowany, że za te słowa wdzięczności, bo to jest nie tylko w stronę moją, jak również organizatorów, głównie pana posła, który tam pootwierał drzwi odpowiednie i tutaj miejscowe władze, pana starosty, burmistrza, no sponsorów, którzy tutaj wypisani są, jesteśmy im wdzięczni. Fundacji Big Masters, która podjęła się tego obowiązku, jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy pomagali nam w tym naszym spotkaniu kapłańskim. Dziękuję bardzo. Może już tak uprzedzę, żeby już nie nadużywać tego słowa. Czuję się po tych wszystkich słowach zobowiązany do tego, że, żeby was zaprosić na następny raz. <laughs> Ale może taką główną uroczystością to chciałbym, żeby było za dwa lata. W dwa tysiące osiemnastym roku tak się składa, że tu są dwa piękne jubileusze. Mianowicie miasto Żywiec będzie miał siedemset pięćdziesiąt lat istnienia, a Korty sto lat istnienia, więc w ramach tej, tych jubileuszów zorganizuję międzynarodowe trzecie Mistrzostwa Polski Księży. Już rozmawiałem z Filipińczykami, powiedzieli, przyjadą. Nie, nie, Mistrzostwa Polski, międzynarodowe. To były świata, a to będą międzynarodowe. Jak Pan Bóg da, to chciałbym, żeby świata były drugie na Panamie. No. Ale zobaczymy, Pan, wszystko w rękach Pana Boga. Więc to jest takie docelowe. No i jeszcze dojdzie od przyszłego roku Turniej halowy, mianowicie pod koniec stycznia tutaj rozegramy halowe Mistrzostwa Polski. No, jeżeli sponsorzy pomogą i inni, ale mam nadzieję, że, że jakoś się to uda. No, informacje to wiadomo, że na naszej stronie Tenis Księży, tak samo jest priest tenis kropka com. Zaglądać, tam są zdjęcia, tam są wyniki, tam są informacje, wszystkie punkty i tak dalej. Jeszcze raz dzięki wszystkim. No i teraz chciałem w imieniu nas wszystkich, żeby udekorować też tymi medalami tych, którzy się najbardziej przyczynili tutaj. O. Zaczniemy od tego, który najwięcej dla nas zrobił.
Najcięższy.
Tak. No, ja jeszcze nie, także Żywczak Żywczakowi to jest miło. No. No i no Big Master musi dostać. Co prawda on dostaje tam W T A za turnieje, a tu taki, ale będzie oryginalny przynajmniej u nas. Nie dają mu takiego. Tam, tam mają czeki. <laughs>
Ja dziękuję bardzo za takie wspaniałe spotkanie. Oczywiście podtrzymuję zaproszenie na dwa tysiące osiemnasty rok. Mamy wtedy <clears throat> siedemset pięćdziesiąt lat naszego miasta. Ale powiem, kochani moi księża, tak. My w Żywcu tak. Umartwiamy się, czytamy Ewangelię, a teraz będziemy jeszcze grać w tenisa.
Ja też króciutko, było tyle podziękowań, już nie będę powtarzał. Wszystkim jeszcze raz dziękuję, przede wszystkim też księdzu organizatorowi, Wiesiowi, gospodarzowi. Podkreślam to, co powiedziałem na początku. Jest to dla nas bardzo duży zaszczyt móc gościć tak liczną reprezentację, a przy okazji myślę, że skoro tylu duchownych jest w jednym miejscu, więc trochę tej duchowności, tej wiary przejdzie na nas, a jest nam to bardzo potrzebne w naszej pracy samorządowej. Czasami realizujemy takie projekty, że naprawdę bez pomocy z góry nie dałoby się tego zrobić, a się udaje. Za to dziękuję. Jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy was gościć. Zapraszamy na ponowne imprezy. Mam nadzieję, że przyjedziecie z ochotą. Dziękuję bardzo.
No i słuchajcie, tak niebezpiecznej podpowiedzi mi pan burmistrz daje. Yy, no niestety, niestety zbliżamy się do końca. Słuchajcie, tylko taka drobna refleksja na koniec. Ja tak sobie myślę, że ziemia żywiecka w sposób szczególny zasłużyła na to, żeby tutaj były yy, Mistrzostwa Świata Księży. Dlaczego? Po pierwsze, jest, tu są ludzie wiary i tutaj naprawdę yy, nie mamy się czego wstydzić. Po drugie, ta ziemia co roku zasila nowymi powołaniami kapłańskimi nasz Kościół. I to tak naprawdę skutecznie. Także czego, jak wiemy, w dzisiejszym świecie brakuje. Ostatnie dane statystyczne, trzydzieści procent kapłanów w Europie to są Polacy, tak? Więc dziękuję wam bardzo za to, że przyjechaliście do nas, za tę wspaniałą, za tą wspaniałą uroczystość. No ale niestety, co ma początek, ma koniec. Więc niestety oficjalnie informuję Państwa, że pierwsze Mistrzostwa Świata Księży w tenisie ziemnym uznaję za zamknięte.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Zrobiłem jeszcze kilka.
Równego wzrokowi morskim łokom, a do tego siły, do ostatniej siły w setnym roku. A do tego siły, do ostatniej siły w setnym roku. Co by wam Pan Jezus błogosławił, co by wam Pan Jezus błogosławił i na długie lata, i na długie lata błogosławił. I na długie lata, i na długie lata błogosławił.